Dostał w cymbał, dobrze!
A, ja, ja też mogę strzelać w niego.
O, przyszli koledzy.
Ale, ale on, on się... Ojej, ojej, on...
Cześć, hej, witajcie w kolejnym odcinku z serii LEGO Star Wars trzy Wojny Klonów. Cieszymy się bardzo z waszej obecności, aktywności pod, pod poprzednimi filmami. Widać, że chcecie oglądać tą, tą serię. No i co, co mogę powiedzieć dalej? No to możemy zaczynać.
Prosimy, prosimy o, żeby utrzymać taki, taki, taką aktywność, bo nam jest bardzo miło, kiedy nas upominacie, kiedy nam podpowiadacie różne rzeczy, kiedy tłumaczycie przede wszystkim niektóre rzeczy odnośnie uniwersum, tak jak na przykład y, tłumaczyliście kolory y, ostrzy, tak, miecz Jedi.
Jak najbardziej.
Bardzo, bardzo miła, przyjemna sprawa, dziękujemy za to i pozdrawiamy wszystkich, którzy aktywnie nas wspierają i nam pomagają.
Dokładnie.
I przed nami
Zostawiajcie łapki w górę, nie zapominajcie o tym. Teraz macie chwilę.
Blue Shadow Virus.
Możecie zostawić łapkę.
Łapkę w górę. Przed nami Blue Shadow Virus. Tak się nazywa kolejny poziom. Chapter trzeci z tej fioletowej, z tej fioletowej e, ścieżki.
A si.
Zobaczymy, co tu się teraz będzie działo.
Fajna czapka.
To są chyba włosy.
Tak? No, nieważne.
O, Jar Jar! Tego gościa tutaj nie było strasznie długo, bo on się chyba nie pojawiał w ogóle tam w epizodach czwarty, piąty, szósty. On tylko gdzieś tam na początku był.
Wow. O. Jakiegoś robota przywieźli.
No to jest, my tam jakoś ostatnio żeśmy chyba właśnie go yy, poszukiwali, coś takiego było. Uuu.
Nie chcę się obudzić. O. <laughs>
Jar Jar go włączył.
No nie, znowu jakaś dżungla. Nie lubię biegać po dżungli. <laughs>
O, Jar Jar nawet w kamuflażu jakimś.
Grunt to dobry kamuflaż. Aha.
O!
Mhm. Ten złowo, złowrogi śmiech.
Ciekawe w ogóle, co to jest za gość. <laughs> To jest kolejne pytanie. A, i tutaj już widzę, koledzy oczywiście zauważyli, co się tam podziało, że pojmali przyjaciół. Uuu. Jest i Ahsoka. Ahsoka.
Sok.
Bardzo lubię tą postać jakoś. Ale...
Widocznie przypadła ci do gustu.
Ale mi, tobie przypadło tym razem. Bo masz pierwszy kontroler uruchomiony. No i co? No i zaczynamy. Musimy gdzieś tutaj znaleźć tego naszego Jar Jara. Coś się podziało. Jakieś okropieństwo. Pojmali go. A zaraz sobie z tym poradzimy. Czy ja mogę wejść tutaj do tej wody? To jest... No nie, nie mogę. A tam były takie monety, które tak mnie podkusiły. Sobie pomyślałem, a wejdę, przecież co może mi się stać, że to jest tylko jakaś woda, ale...
No, widocznie. Oczywiście musimy się postarać o prawdziwego Jedi, także rozwala...
Kurczę.
No...
O, to, to jest...
Tak się nie postaramy.
Ta, tak się nie, nie postaramy, mówisz. Słuchaj, jak to się teraz... O, pozbyłem. Ej, coś, coś tam rygło chyba na jeden, tak? Moment.
Co mojego?
Coś mi się wydawało. Co tu chodzi z tym? O, jeden na pięć, okej. Trzeba te antenki szukać. Się zastanawiam, kiedy one się pojawiają, kiedy one wychodzą z, z ziemi.
Jak nas gdzieś tam chyba zobaczą, czy coś, nie?
Mhm, też mi się tak wydaje. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj jest jakaś taka głowa z Wyspy Wielkanocnej, zobacz.
Ja.
Mało tego, mogę ją nawet tutaj, kurczę, okładać, tylko że tutaj chyba trzeba y, ciężkiego y, ostrzału, takiego dosyć, wiecie, solidnego, nie? Jakiegoś machine guna czy coś takiego, żeby się tego, żeby to rozwalić. Chociaż w sumie to stanowi bardzo fajną ozdobę. O, dwa na trzy, coś się nam udało ogarnąć. To chyba ta właśnie wyskakująca antenka, nie? Z ziemi.
Tak, tak. To było... To była ta ten...
O, o, jeny, strzelają do nas, to są te... Ej, ale...
Sorry.
Wszystko wszystkim, ale...
<laughs> Chciałem odbijać te strzały. <laughs> Sorry.
Weź tam je, weź tam je, jesteś Jedi, zrób coś. Ja tu się zajmę. O, wiesz czym ja się zajmę? Ja wiem czym ja się zajmę. Ja, ja sobie tutaj...
Teraz już możesz nawet nimi się zająć.
O, tam, tam jest dziura, tego to ja nie zauważyłem.
Pieniążki, pieniążki, pieniążki.
Tutaj jest potrzebny klon, ale to za chwilę, bo tutaj jeszcze widziałem te właśnie...
Tu jeszcze wyskakują te te gdzieś, nie?
No ale to chyba właśnie trzeba się tych antenek pozbyć i one przestają wyskakiwać.
No tak, tak, dlatego...
Tutaj gdzieś był klot, taki pieniążek fajny. Dobra, wiesz co, jak ty tam nawalasz, to ja odejdę sobie, żeby mi się krzywda nie stała.
pięć na pięć.
Jest pierwsza część mini zestawu. Dobra, no nic, się tu pokażę. O, ja tu nie mam się pokazać, ja tu mam wysadzić. No i mamy przejście, słuchaj, możemy tam, możemy tam wchodzić. Chyba zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy. Tam jest czarna moc potrzebna.
Zadecydowałem.
Wow, jakie tunele w ogóle pod tym, pod tą dżunglą, nie? Są poprowadzone.
Strasznie, strasznie budowlę to... O.
O, Obi-Wan.
Mhm. Gdzie ja jestem?
Co się dzieje? Ja jestem na do... Ała.
Aha, ja jestem u góry. Dobra, ja jestem Obi-Wanem teraz. Dobra.
Ja zostałem tutaj, kurczę, troszeczkę po, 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 po twarzy.
Gdzie jest Ahsoka? Ja chcę być Jedi. Jak już mogę, to chcę być. Chodź tu. Dobra. Teraz, no skąd, skąd ich się tu tyle bierze? Ach.
No musisz na razie chyba się tam gdzieś tam utrzymać trochę. Póki nie rozwalę tutaj tego czegoś.
Nie, wiesz co, bo ja, bo ja tam widziałem niebieską monetę i ja ba-, bardzo, bardzo chciałbym tę monetę, kurczę.
Jak najbardziej popieram twój pomysł.
Tylko że tych droidów mi tu wyskakuje. O, tutaj jest moneta, tu jest jeszcze jedna, o trzy były, no to, to no, tym bardziej było warto, nie? Coś tam, jakaś animacja mi się, jakiś finisher mi się uruchomił. Ale tych droidów tutaj naprawdę się wysypuje. Ach, ja jestem głupi. Ja mogę coś tutaj... Mogę zamknąć, okej, ja czekam na nie wiadomo co.
Co, co on robi?
I zamykamy kraty, co by nam tych droidów tyle nie wyłaziło. Bo widzę, że mój partner średnio sobie radzi, no ale wiadomo, nie ma to jak Jedi, nie? A tutaj nie ma krat?
Tak jest, no jednak Jedi, jednak Jedi to, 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 to Jedi.
Nie ma krat. A, Jedi to Jedi.
Dobra.
Ach, kurde, dopadli mnie już z trzeci raz.
Słabo ci idzie.
Ej, bo ich się tutaj wysypuje, no. Coś się nawet u mnie dzieje.
Wow.
Droidki.
No, no widzisz.
Z jednej strony droidy, z drugiej strony droidki.
Zam-, zamknąłeś się z droidami.
Świetna sprawa. O, już nie idzie ich zniszczyć w ten sposób. Jak ja mam sobie z tym poradzić? Ła, ła. Proszę, proszę nie strzelać.
Fajne są niektóre animacje walki, jak na przykład tak powoli rękę mu odcina najpierw drugą, potem go dopiero zabije. Miałeś już taką animację?
Ej, jak ja mam się pozbyć tych droidków?
No, a nie możesz skoczyć? I
Właśnie nie. A mogę ich, mogę je przepchnąć.
to musisz rzucić, rzucić nimi.
O, coś. One w ogóle strzelają tak jak chcą. Czy przypadkiem... O co tu chodzi? Rzucić w nie nie mogę. Tym kultowym już rzutem mieczem. Kurde, o co tu chodzi? Mogę przejść tędy? Nie mogę, bo mi blokują drogę. Czy ja jestem głupi i czegoś nie rozumiem?
Właśnie, ja też coś jakoś jestem w jakimś martwym punkcie.
Utknąłeś? Czy ja czegoś nie zrobiłem? Czy tutaj coś kurczę było? To... Okej, tutaj są jakieś haki. Dobra, to jest pierwsza rzecz, pierwszorzędnie zajmę się tutaj, żeby, kurde, pozbyć się tych droidów, które mi tutaj cały czas yy, robią wjazd na chatę, że tak powiem.
Aha, dobra, tu u góry mam. Co z tym mam zrobić?
Te klocki się układało fioletowe, nie? Pamiętam, coś mi się tak kojarzy przynajmniej. Dobra, teraz, teraz, teraz kombinujemy.
Gdzie?
Ła, ła, ła! Jak się pozbyć tych droiduków?
Dobra. To ja. To ja zwaliłem z góry.
A ja już się zastanawiam, co się stało, przecież...
<laughs>
Dobra, ej, cześć, siemanko.
Cześć.
No to widocznie musiałem czekać na, na, na twoje, na twoje, twoje działania.
No widocznie tak widzisz.
No wezmę sobie Ahsokę. Co tam, co mi tam? Uuu, gdzież my tutaj się dostaliśmy teraz?
No właśnie, gdzie, gdzie my jesteśmy?
Korci mnie ten niebieski klocek. A, nawet udało mi się go zebrać. Tutaj są potrzebne jakieś droidy. Okej, tutaj jest y, hak. Potrzebujemy kogoś, kto tutaj ma jakąś broń. Wysunąłem sobie coś.
Nie wskoczymy raczej.
Tutaj coś wysunąłem.
Aha, dobra.
A, i mogę to podnosić. Podniesiesz mnie?
Tak, jasne.
Bądź co bądź, to jest, jestem
Co, kobietą, tak?
po kobietą.
Przestań. No niczym nie się.
Popsujemy troszeczkę. Z, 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 ingerencja.
Poniszcz, poprzecinaj tam ja, najlepiej, no.
Ingerencja troszeczkę w strukturę tej bazy, ale co to tam? Chyba nikt nie będzie narzekał.
No, wyłączyłaś.
Anakin.
Wy, wyłączyłaś, już mówię, jako tu twojej postaci. Wyłączyłeś pole siłowe.
No, to chyba jest jakiś taki pierwszy... O, Jar Jarowi się wyrwało kubkiem. Co on ma w tej flaszeczce? Ten jakie uszy miał.
No właśnie, co to jest, nie? Na, na wcześniejszej cutscence to było.
Właśnie tak zastanawiam się, co to jest, do czego to służy i dlaczego...
Jakieś se serum prawdy.
Dlaczego...
Czy czegoś.
No bo ewidentnie naszym bohaterom na tym zależy, chyba. No i kurczę...
Nie wiem, wydaje się, że, nasz, że naszym bohaterom zależy bardziej na...
Na osiągnięciu yy, prawdziwego Jedi.
O, <laughs> to na pewno.
Znowu mnie zdegradowali do pozycji, kurczę, klona.
Ale to nie jest żadna przecież ujma.
No nie jest żadna ujma, ale nie ukrywam, że wolę biegać z mieczem świetlnym.
Ja też, no widzisz.
No ale nic, to jak... Yy...
Wcześ, we wcześniejszych odcinkach tobie się, tobie się ten...
Tak, bo ty masz ustawiony pierwszy kontroler. Jakbyś był tak dobry właśnie i pozamykał te kraty, żeby tego, kurczę, nie wyskakiwało tutaj tyle. Dobra, ekstra. Teraz tak. Ej, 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 tak.
No chciałem, żebyśmy razem to rozwalili, może.
Nie, bo ja, wiesz, się, się trochę martwię, nie?
No już nie bądź taki, wiesz, cykor.
Strachliwy. Dobra. O, ja mogę rzucać. Czy ja mogę rzucić tutaj na, w kolegę? <gasps> Wyłączam. No tak, bo przecież te bomby klonów wyłączały yy, tam właśnie takie różne machiny. Lol? Co to? No, no, co stamtąd wyciągnąłem właśnie, wiesz?
O.
Ale do czego to służy, to nie mam bladego pojęcia.
Jakaś bomba.
Tak?
No.
Ona chyba nie jest jakaś specjalnie potrzebna. Albo przynajmniej nie rozumiem jej przeznaczenia.
Nie, chyba nie.
Ja sobie zajmę się tutaj destrukcją, zbieraniem monet.
No to zobacz, mogę sobie nią rzucać.
No to rzuciłeś. No to, no to rzuciłeś!
<laughs> Jestem, już zbieram. Już.
Chodź tu.
Ja zbieram te monety, kurczę, już mam... Słuchaj, ty masz więcej monet niż ja, wow!
No raczej, że tak.
Już mamy, ale my mamy już czterdzieści tysięcy, to jest, kurczę, osiemdziesiąt tysięcy praktycznie uzbieraliśmy. A to nawet, to, to nawet nie jest połowa, słuchaj.
No ale widzisz, nie mamy jeszcze prawdziwego Jedi. No, nawet połowy właśnie.
Już tu walcz.
O, super.
Ojej, a!
Dobra, zbieram wszystkie monetki, super.
Ja ich tu, kurde, muszę pozamykać.
Tu ich, no ty właśnie teraz musisz zamykać.
Ich jest, kurde, za dużo i, za, i ro-, zaczynają się jakieś problemy.
Dobra, pobił, po, pobij już go tak, bijesz.
No ja średnio mogę, bo oni, oni widzisz, oni się tak smażą na, na taki jasny, jaskrawy kolor. Ja jak ich biję ich po głowie kolbą, to raczej niespecjalnie im to robi.
Sorry.
To jest taka chyba pierwsza ważna zasada.
To też można rzucić.
Jak Jedi, jak jest gdzieś Jedi z otwartym mieczem świetlnym, to się trzymać z daleka, bo jak to zaczyna machać...
Chyba tak. Chyba tak, chyba trochę tak jest.
Chyba trochę tak jest, nie?
Nie ukrywam.
Ty tam idź walcz, spokojnie.
Może ja nie chcę. No. Wiedziałem, że to się tak skończy.
Idący na śmierć się pozdrawiają, tak?
<laughs> Tak. Wyłącz go może.
Wyłącz, wyłą-, wyłączam. Wyłączam już.
Dzięki.
To jest fajna, fajna sprawa, że ten klon posiada takie zdolności. I że jakoś się gdzieś to przydaje, nie?
No, że bez niego bym sobie nie poradził. Mógł z nimi walczyć do jutra i nie dałbym rady.
Ale tych monet się tu wysypuje naprawdę, bo jak sobie przypominam, y, z poprzednie części, poprzednie epizody, ale wiesz co, wydaje mi się, że to gdzieś tam się wyrównuje, nie?
Szkoda, że mało niebieskich jest.
W miarę, bo zobacz, tych innych też się tutaj...
A wyobraź sobie, jakby tyle takich niebieskich wypadło.
No to byśmy, myślę, w moment nabili ten pasek prawdziwego Jedi, ale to też nie jest w sumie oczywiste.
By się przydało.
Dlaczego tutaj się pojawiają cały czas te śmietniki, kurczę? Je można niszczyć, nic tam nie ma do rzucania.
No, są do rzucania. No.
Ty, a może tego droida można było...
Można, bo ja rzuciłem w niego już jednym.
O, faj-, fajne otwieranie drzwi.
Zanim ty mi pomogłeś.
Jest i ten gość.
Wchodzimy bez pukania.
Jeny, ich torturuje.
Ty, panie! Dobrze, że my już tu jesteśmy. Mogę rzucić w niego tym mieczem? W niego.
Nie, ale w droidy widzę, że możesz. O kurde, idzie ten kurde opancerzony. A dwóch na... O, pff.
Sorry.
Gdzieś tam zgarnąłem jakiś strzał, pierwszy lepszy.
Mieczem dostałeś moim.
Tak?
Tak. Zawrócił jakoś niefortunnie i widzisz.
Kurde, stary, musisz tutaj się pozbyć tego droida.
Już porobione.
Dobra, te, teraz tak.
Dostał w cymbał, dobrze!
A, ja, ja też mogę strzelać w niego.
O, przyszli koledzy.
Ale, ale on, on się... Ojej, ojej, on tutaj do mnie...
Dostał w cymbał!
To, to jest...
Nie dostał.
Nie dostał?
Teraz dostał.
Oparł się. Okej, no to...
Teraz dostał.
No to słuchaj, chyba to jest jakby twoja sprawa, żeby się tutaj gościem zająć.
Dostał.
Patrz, chcesz taką, chcesz taką bombkę?
Jeb mu w ryj. Nie chcę. Bo ja rzucam go tymi.
Się postarałem, a śmietnikami, które się pojawiają. To jest ważna nauka, słuchajcie, w kosmosie... Yy...
Trzeba rzucać wszystkim, co się ma.
Nie, w kosmosie śmietniki się pojawiają same po prostu.
O, to też.
Dlatego nie ma nigdzie, yy, wiecie, żadnych...
Tam śmieci nie ma, bo tu masz papierek do wyrzucenia, od razu ci się śmietnik koło nogi pojawia. To jest, to jest, to, to jest dobre, to jest przyszłość naszego kraju.
O, ale po, postrzelili nam naszego klona. I oczywiście odchodzi.
Jaki dumny odszedł.
O, biedny klon.
Taki starszy już pan.
Tak też mi się chyba wydaje.
Też czas na ciebie. Nie, nie, co, co, <laughs> co, nie.
Ale jesteś okropny. O, jesteś okropny. Ale, ma, ale jaką ranę ma postrzałową. O, wyzionął ducha, koniec. A. Jednak nie było tak źle. To był pistolet na nalepki jakieś?
Za, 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 jak się śmieje. Haha, zrobiłem was. Haha. Daliście się nabrać. Idziesz do kąta. No dobra, sorry. A.
To mój pad.
No proszę. Zachciało mu się odłączyć.
Nie wiem, wszystkich zbawiła ta sytuacja, chyba tylko poza Obi-Wanem, co?
No chyba, no bo się tam gdzieś przejął, nie? Pewnie. Albo tracił, albo Obi-Wan to, no a zawsze gdzieś taka odpowiedzialna, nie?
Odpowiedzialna osoba, nie? O, muszę się tutaj podłączyć. O, mam Obi-Wana, lubię Obi-Wana, Obi-Wan spoko.
Ja Monakina też go lubię.
No dobra, chodź zamienimy się, bo ty zawsze grałeś Obi-Wanem, ja wezmę Jar Jara.
Nie, nie, nie chcę.
Bo ja z tego co pamiętam... O właśnie, <laughs> hehe, hehe.
No matko, no.
Jar Jar w tych...
Wyrównała, nawet masz więcej kasy.
Jar Jar w tych pierwszych epizodach, on tak właśnie fajnie wysoko skakał, to była strasznie fajna sprawa. W ogóle on tak szybko biega.
No dobrze. Aha, to teraz musisz pootwierać, tak?
No i myślę, że możemy ruszać dalej y, tropem tego złego gościa.
No okej. Okay. W sumie ja sobie...
No to masz. Jakie mamy miecze? Mamy obaj niebieskie, tak? Dobra.
O, w sumie wezmę sobie. Obił ona.
Żeby jakby utrzymać jakąś tam konwencję. Ale zobacz, od razu zobacz, dwóch Jedi się pojawiło w jednym pomieszczeniu i, i, i tyle, tyle droidów to nie był problem, nie?
Jest rozpierdziel konkretny.
To, to w moment, to w moment było porobione.
No już, już co, już srasz majty, tak? Uciekaj z tym, daj mi to. Nie. Co się, co on robi? Czemu on to wyrzuca w kosmos?
No okej, albo gonimy naszego... No nawet nie będziemy go gonić, bo widzę, że gość się tutaj pozamykał.
Zamknął się, ma... Aha, to trzeba, ktoś musi wskoczyć z pistoletem.
Co to jest za... A to e, może to być ten tytułowy wirus. Bo w, w nazwie poziomu był Blue Shadow Virus. O kurde, a, a ja co mam zrobić?
Stanąć na tym. O, dobra, stanął ze mną. Wiem, że tu jesteś tym.
Ale... Okej, okej, czyli ja rozumiem, że pójdę sobie w tamtą stronę.
A, a jak, dlaczego mi mój Jedi?
Przykro mi bardzo, okropnie. To ja będę sobie Obi-Wanem. Jakoś tak bardziej mi podpasowuje ta postać.
Co wcale nie znaczy, że Anakin jest jakiś, nie wiem, nieciekawy czy coś takiego. To jest fajna, barwna postać. Jest i ten gość, który mi tutaj ucieka usilnie.
Hmm. Co ja muszę zrobić?
No nie wiem, mi się teraz, słuchaj, zamknęły drzwi. A, ale ja sobie otworzę te drzwi, bo już widzę symbol. Jedi nie pukają do drzwi.
Co ja nie, oni wchodzą. Co ja muszę zrobić, co? Te kwiatki coś się ruszają, ale jakoś nie mogę ich zbić.
No widzę faktycznie. Nic tam zupełnie w tym pomieszczeniu nie masz?
No, no nie, właśnie, mam kwiatki, pełno kwiatków, dużo kwiatków.
Ja sobie tutaj...
Bardzo dużo.
Uuu. O kurczę, ale, ale jazda.
A tak, no, no właśnie nie bardzo.
Nie no, na pewno musisz coś tam ogarnąć sobie.
Albo czekać na ciebie.
No myślałem, że mogę w niego rzucić mieczem, ale chyba muszę odbijać w niego te jego bombki.
Hmm.
Kolejna fala droidów. Okej, to, to jest, to jest przyjemna sprawa.
Aha, dobra. Aha, dobra, <laughs> już wiem.
Ogarnąłeś, o co chodzi?
Tak, ten koleś z tą bombką się tu chowa w tych, tych.
Kurde.
Tam gdzie się buja. Ten.
A, i tylko musisz tamtąd wykurzyć.
Te. <laughs>
To jest taka fajna, przyjemna sprawa, nie? No rzucaj, gościu, rzucaj, bo jeszcze te... O, ty strzelasz teraz do mnie. I ciach, proszę bardzo. To dopiero dwa serduszka? Przecież to jak więcej. Ała, kurde. Moje monety, moje monety.
Spadaj stamtąd. Wszedł tam i chce i co?
Ten też tu kozaczy. Mhm. Jeszcze jedno serduszko. Nie strzelaj, gościu, tylko rzucaj. W ogóle to są haki jakieś na tym, na tym jego pojeździe? Dobra, koniec. Poddaj się. O, padł. Jar Jar! Ej, moneta! Zebrałem ją. Gdzie jest skubaniec? Jest.
Nic mu nie zrobisz, on musi tak ucieknie.
Chodź tu. Ej.
Widzisz? Musi wskoczyć w krzaki. No, jak zacznie bujać tymi krzakami, to trzeba mu piznąć tam.
Mm.
Czemu mi ucina obraz? Weź się przesuń trochę. O,
O, chyba, chyba... Zobacz. Idziemy za nim.
chodź tu. Go dawno złapał.
<laughs>
Pieniądze, pieniądze, prawdziwy Jedi. Where are you?
Jeszcze, jeszcze trochę. Jeszcze ile tam? Trzy, trzy paseczki musimy jeszcze nadrobić.
No to, <laughs> to nie takie trochę.
To jest... To jest tak, tak niby trochę, niby, niby nie, nie? Bo to tak jakieś ile to jest? Z sześćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy? pięćdziesiąt? Ła, ła? Tak, tak, ale wiesz, jak ty mnie zabijasz i zbierasz, to wcale nam nie wchodzi więcej.
Sorry. Wiem. <laughs>
Ej, ła, kurde. Jar Jar jest tak słabo bojowy.
A ja nie nienawidzę walczyć pistoletem, bo nie trafiam tym gównem.
Ja z kolei, nie wiem, nie mogę podejść do droida, bo mnie rozstrzelą. Hmm. Co tutaj chodzi?
Co on robi? Gdzie on ucieka?
Tylko mali bohaterowie mogą używać tych przejść. No dobra, no. A ja w ogóle nie zadaję obrażeń, to jest przykre.
Zadajesz, jak rzucisz ich na ścianę. To one się rozwalą na ścianie.
A.
No jak nie zadajesz obrażeń, jak zadajesz?
No kurde, oni się odsuwają. Zobacz, zobacz. Jak tu chcę gościa się pozbyć i oni mi uciekają.
Aha.
I jest tak ciężko się dżar... No i... For fuck's sake. O co tu chodzi? No to niemożliwe, że mamy...
No, ciągnij to.
Nie mogę, bo nie ma tutaj tego. Oni tu nam mają tak wyskakiwać i mamy cały czas... Chodź tu, kurde, skubańcu.
Z nim coś trzeba zrobić. Tak lutnąć, bo on ma tam zdrowia.
Ła, ła.
O, wow.
I mnie wkurzają normalnie te droidy. Gdzie ty jesteś, mały szkaradu?
Czemu tu nie mam Jedi'a? No, obowiązkiem jest Jedi.
Oła. Ja, ale ich się tu robi za dużo, jest masakra jakaś.
Co oni robią? Weźcie mnie nie wkurzajcie, bo zacznę się teraz brzydko wyrażać na filmiku.
Dobra, gdzie jest ten mały skubaniec? Tam jest. Dobrze. On się tam jakoś denerwuje nawet delikatnie. No czemu, czemu Jar Jara? Bo co, mam takie fajne, długie uszy. Dlaczego mnie?
No, nie mogę za to, on, widzisz, sama strzela.
Kobietę powinni tutaj, kurde... Bo ona ma broń. Gdzie jesteś? Tu jesteś. To było ostatnie twoje...
Tego nie lutniesz. Czy lutnąłeś go?
Ja lutnąłem go.
Tak? A, no to...
Ja go, ja go nie lutnę? O, zobacz. I rozpadł się.
Wiesz to, składaj to.
Już to, już składam. Aha, to jakiś, jakiś fragment był. Cyk.
A on miał w tym to serum takie.
O, wiem, też mi się właśnie tak...
A tam u góry jest ten element.
Faktycznie.
Widziałem go. Ty chyba byś tam nie doskoczył, co?
Chyba nie, bo to, to dosyć wysoko było.
Za wysoko chyba, no. <clears throat>
A, <laughs> naśladujemy ten złowieszczy śmiech.
Proszę bardzo.
Uratowaliśmy naszych wszystkich przyjaciół, tylko nie zdobyliśmy tego wirusa. No, on dalej go ma.
Jak ktoś mi ogólnie mówił, że e, Ahsoka e, to jest Padawan Anakina.
Tak? Padawan. Tak, to się też chyba pojawiło w komentarzu.
Chyba nawet tak. O, dobrze, no, Obi-Wan. No, tak myślałem. I Jar Jar.
Wydaje mi się, że... A, <laughs> chciałem mówić, że, że...
<laughs> Pogo.
Co? Kurde, oni chcieli to złapać.
O. Mocny full. <laughs>
Ciekawe, co się będzie działo z tym Jar Jarem, bo jeśli to by...
Ale jest jedna przykra sprawa.
Jaka przykra sprawa. Jar Jara odblokowaliśmy.
To jest fajna sprawa, a druga przykra sprawa to jest, że nie mamy prawdziwego Jedi.
No nie mamy prawdziwego Jedi, no kurczę, staraliśmy się, naprawdę, ja tam biegałem i sześćdziesiąt dziewięć procent.
A byliśmy nawet blisko sześć dziewięć.
Starałem się no, niszczyć wszystkie obiekty, które tylko się dało zniszczyć, zbierać coś, co tam tylko mogłem. W sumie mamy tak całkiem ładny wynik, jeśli wszystko policzyć. siedemset osiemdziesiąt osiem tysięcy.
Całkiem ładny.
Jedna część mini zestawu, jedna nóżka.
Oczywiście, że jedna.
Yy, Klocuszek, jeden chyba dla nas, za skończony poziom. Tak trzynaście to fajnie. Ktoś w komentarzu pisał, że w kantynie, w tym miejscu, do którego zaraz się przeniesiemy, myślę, że to można nazwać takiego huba między poziomami, te złote klocki, które my gdzieś tam znaleźliśmy dla nich zastosowanie, gdzieś w tych korytarzach, się nie zużywają, więc będziemy musieli się tym zająć.
No. Cutscenka, cutscenka.
To jest ta główna zła pani.
Główna?
Znaczy główna, wydaje mi się, że jest ona takim...
Ta, którą teraz ścigamy, tak?
Tak, no to jest taki nasz główny przeciwnik w tej chwili, bo wiesz, była ta zielona ścieżka, to był ten Grievous, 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 bo na ten temat też były, widziałem bardzo duże...
Tak, Grievous, Grievous.
Ej, zamieńmy się bohaterem.
Bo co?
Nie chcesz być Obi-Wanem?
Nie.
No, nie, no dobra, okej.
Teraz ja. A, bo ja czasami, wiesz, to trzeba być ten dziewczynką trochę.
Kobieta zmienną jest.
No.
No i co?
Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek, nie?
<laughs> To, to by było na tyle. Tam y, przejdziemy się po tej kantynie innym razem, żeby tutaj już nie przedłużać, może jest jakiś tam dodatkowy odcinek, czy na końcu coś będziemy myśleć.
Jasne, jak najbardziej.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za uwagę i zapraszamy jutro na godzinę trzynastą.
Oczywiście jest jedna bardzo ważna kwestia. Zapomniałeś dać łapki. Musisz dać łapkę.
Łapkę w górę nam zostawcie, to naprawdę nam bardzo pomaga.
Łapkę. Tak.
Dziękujemy jeszcze raz za uwagę. Do zobaczenia jutro, godzina trzynasta. Nie może Was zabraknąć.
Trzymajcie się cieple, cieplutko.
Cześć!
Cześć.